Dzień dobry. Mam niesamowitą przyjemność zaprosić Was na wywiad z Janem Wróblem, dziennikarzem i pedagogiem. Dla nas napisał scenariusz do słuchowiska Od będzińskiej piwnicy do Broadwayu o Esterze Racheli Kamińskiej na podstawie jej pamiętników. Zapraszam na rozmowę o tym, jak Jan Wróbel malował nasz dźwiękowy teatr.
Ja jestem w pewnych wymiarach swego głębokiego życia bardzo vintage, czyli radio jest u mnie na pierwszym miejscu ze wszystkich możliwych przekaźników, jakie wymyśliła ludzkość. I w czasie, kiedy byłem młody, to słuchowisko było po prostu jednym z dosyć naturalnych przekaźników kultury, et cetera, et cetera. Zresztą wiem, że po dziś dzień również wśród młodych ludzi są tacy zwolennicy słuchowisk, mają swoje kanały tam na, na jakichś mediach społecznościowych i wymieniają się różnymi uwagami. Chociaż próby wskrzeszania słuchowiska jako stałego elementu ramówki radiowej, no to się nie bardzo powodzi. Na szczęście wymyślono internet. Internet przyniósł wiele śmieci, ale zarazem ma możliwość słuchania słuchowiska, kiedy się tylko chce, byle było w internecie. Więc nic dziwnego, że kiedy dostałem propozycję pracy nad e, słuchowiskiem i to dotyczącym historycznej postaci, jestem z zawodu historykiem, no to trudno się było długo wahać. Ja w ogóle dość sporo pisałem, w tym znaczeniu jestem literatem, chociaż nie jestem pisarzem, nawet opowiadania kryminalne i bardzo dobrą bajkę dla dzieci, moim zdaniem świat jej nie docenił, ona była bardzo udana. Zatem właściwie napisanie scenariusza akurat słuchowiskowego nie wydawało mi się czymś szczególnie odmiennym od poprzednich doświadczeń. Choć oczywiście ono jest odmienne, no ale jakby to powiedzieć, literat powinien umieć również, a może przede wszystkim, pisać słuchowiska. Z Kamińską mamy bardzo ciekawy splot okoliczności, dlatego że po pierwsze można w niej widzieć kobietę. No, nie byłaby to pomyłka, gdyż była kobietą. Była kobietą, która się przebijała w jakimś zawodzie dosyć męskim, chociaż akurat nie wyłącznie. No i jak wiadomo, w dzisiejszych czasach takie kobiece meteoryty zawsze robią, robią duże wrażenie i szukamy ich niejako w historii. Ale ciekawsze jest to, że jest jak babka matrioszka, bo jeżeli przekręcimy zręcznie babkę matrioszkę, to widzimy nie tylko kobietę, która się przebijała przez świat zmężczyźniały, et cetera, et cetera, ale widzimy również kogoś, kto reprezentuje zawód będący na marginesie, a przecież w czasach nie tak znowuż długo późniejszych niż Kamińska, niż w których Kamińska działała, zawód pożądany, poważany, zawód, o, o którym specjalne są magazyny filmowe, które ludzie rozchwytują i czytają o gwiazdach filmowych, czyli zawód aktora, aktorki. Czy taka właściwie podwójna walka, nie? Bo wewnątrz aktorskiego świata, żeby y, pani Kamińska mogła stać się nie tylko aktoreczką, ale i aktorką, a potem nie tylko aktorką, ale i dyrektorką, No ale też walka o to, żeby w ogóle zawód aktorski coś znaczył. Żeby to był taki zawód jak pisarz, po prostu szanowany artysta. A na dodatek trzeba powiedzieć, że reprezentuje ona nurt żydowskiego teatru. I to jest kolejna taka babka matrioszka, dlatego że znowuż w społeczeństwie y, ówczesnym europejskim no, teatr taki niszowy jak żydowski <laughs> to było coś jeszcze trudniejszego i wcale nie bardziej poważanego niż no, klasyczny teatr mieszczański. Nie? A jeszcze przy tym spora część społeczności żydowskiej nie ceniła sobie aktorstwa w ogóle, a aktorstwa żydowskiego w szczególności. No więc, więc mamy naprawdę przechodzenie przez szereg zamkniętych pokoi, no to zawsze jest ciekawe. Słuchowisko, zwłaszcza ta jego lepsza część, jest zasługą samej Kamińskiej, a w drugiej części niestety, może nie aż tak dobrej, to jest moja zasługa. Otóż zasługa Kamińskiej jest taka, że napisała ona wspomnienia, które są bardzo autentyczne, a przecież ciekawe. Nieraz się zdarza, że wspomnienia naszych bliskich są w miarę ciekawe dla bliskich, ale im dalej rodzina, nierodzina, znajomi, nieznajomi, tym zainteresowanie spada tymi opowieściami, gdyż one są bardzo autentyczne, no ale przez to uwikłane w dziesiątki spraw, które nie są ciekawe, jeżeli się nie zna tych ludzi, czy nie znało tych, tych ludzi. A u Kamińskiej jednak jest odwrotnie. Możemy nikogo nie znać, możemy w ogóle pomyśleć sobie, że to są wymyślone pamiętniki, jakich było sporo w dziewiętnastym wieku. I że to się dalej by czytało bardzo ciekawie. To, to w ogóle nie musi być o prawdziwej osobie, żeby było, żeby było wciągające. No szczęśliwie tak się składa, że jest. Jeżeli się wychodzi od takiego materiału, gdzie jest dużo autentyzmu, ale też dużo talentu, nie? Dużo daru obserwacji, w tym y, samoobserwacji, to potem nie jest trudno wyjąć kawałeczki opowieści Kamińskiej i takie doczepić fikcyjnym postaciom, które w dość łatwy sposób są autentyczne. Ja z zawodu jestem nauczycielem historii. No, mam po prostu wiele prac wykonywanych, ale uważam, że zawodowo, no to właśnie tak się mogę przedstawić. I oczywiście od tych trzydziestu lat nauki jestem po stronie tych, którzy mówią, że nauczanie historyczne, zarówno szkolne, jak i to pozaszkolne, a to ma ogromną rolę, musi zostać zdjęte z koturnów. Nie możemy opowiadać niemal wyłącznie o najważniejszych wydarzeniach świata, zwłaszcza że tych najważniejszych wydarzeń świata, jak się wydaje, przerasta co trzy lata o pięćset, więc tu jesteśmy już trochę pokonani. Rozumiem, że musi być trochę tego Grunwaldu i trochę Powstania Styczniowego i, i trochę um, rządu Władysława Gomułki, ale jednak nacisk coraz większy w historii, chociaż jeszcze za mały, kładziemy na to, żeby uczyć ludzkiego doświadczenia. To się tak nazywa elegancko, kategoria doświadczenia. No, i w kategorii doświadczenia interesuje nas przede wszystkim to, co się działo z ludźmi pod wpływem tych wydarzeń, zmian, zakrętów historii.
I, i oczywiście nie ma co toczyć sporu, co należy bardziej myć, ręce czy nogi. Pewien zasób wiadomości podstawowych jest niezbędny, żeby móc opowiadać o pewnym zasobie doświadczeń. Ale doświadczenia są kluczowe, bo my sami, kiedy będziemy opowiadać historię Polski swoim wnukom, z perspektywy moich własnych doświadczeń, będziemy się musieli przyznać, że nie byliśmy w Stoczni Gdańskiej w osiemdziesiątym roku, ani w Komitecie Centralnym w osiemdziesiątym piątym, ani nie byliśmy w trzynastu innych dodatkowych miejscach. Ale byliśmy wtedy tu, tam, owam i siam tam, nie? Przed wielu laty <clears throat> w redakcji, w której pracowałem, zastanawialiśmy się, co zrobić z, z okazji przyjazdu Jana Pawła drugiego i, no i pomysł, który tam padł redakcyjnie, był taki: zapytajmy ludzi, jak pamiętają moment wyboru papieża. No i cóż, nikogo z nas nie było na konklawę, które wybrało Karola Wojtyłę, ale niemal każdy ma z tego pokolenia pamięta, pamięta ten moment, kiedy się dowiedział, że Polak został papieżem. To jest przecież typowa kategoria doświadczenia, nie? Gdybyśmy odważniej poszli w kategorię doświadczenia, to akurat pamiętniki kobiety uprawiającej taki zawód niespecjalnie szanowany, zarazem kobiety tradycjonalistycznej i nowoczesnej, jakby w jednym, taki też przy tym można by powiedzieć trochę i mężczyzny, i kobiety jest tej naszej głównej bohaterce. To jest, to jest ideał. To znaczy niewiele znam takich tekstów, które by się w dydaktyce nastawionej na nauczanie doświadczenia tak bardzo przydawały jak pamiętniki, niepamiętniki, wspomnienia z odrobiną zmyśleń pani Kamińskiej. Ja myślę, że w Polsce zgubiliśmy coś, chcąc dobrze. No to się często zdarza. To znaczy, chcąc przypomnieć sobie o trudnych czasach mm, dla narodu polskiego, kiedy państwa nie było polskiego, a serca chłopów, ludu, robotników Polski zostały zdobyte, mniej czy bardziej polskością, to nic dziwnego, że później żeśmy zaczęli zarówno w dwudziestoleciu międzywojennym, jak i w tej komunistycznej, ale przecież jednak Polsce, jak i nawet we współczesnej, niekomunistycznej i niepodległej Polsce, przypominać głównie dzieje narodowe. No skoro żeśmy tyle wysiłku włożyli w to, żeby te lekcje mogły się odbywać po polsku, to niech one będą o Polakach, czy jakbyśmy dzisiaj powiedzieli współcześnie, o Polkach i Polakach. Nie? Ale przez to zgubiliśmy mm, nasz najważniejszy historyczny dorobek, jaki mamy w dziejach Europy, że przez kilkaset lat byliśmy spoiwem, my, ci proto-Polacy, byliśmy spoiwem wielokulturowego społeczeństwa. W czasach, kiedy Kamińska starała się być aktorką i w końcu została wielką gwiazdą, mamy sytuację dość trudną, bo to, to jest właśnie ten epizod, w którym nie ma Polski w ogóle. Nie?
I przecież przemawia do nas dziewczyna, która wychowała się w sztetlu. Tam tej polskości było <laughs> tyle, co kot napłakał. Polski w ogóle nie było, polskości mało. Ona sama tworzy teatr żydowski. I dopiero w takich momentach widać, jak ta polskość, nie, nie idealizowana, ale jako zjawisko kulturowe jest ważne. No, powiedziałbym, ważne, żeby to źle nie wyszło, ale nawet dla tych, którzy muszą tworzyć swoją kulturę w swoim języku i niejako, niejako w opozycji do polskości, bo się boją, że który się Żyd wykształci, to się stanie albo Polakiem, albo Rosjaninem, prawda? <laughs> Więc żeby się nie stał Polakiem do końca, a już tym bardziej Rosjaninem do końca, to musi mieć tę swoją żydowskość. No i, i wtedy możemy dopiero wrócić z pewną tęsknotą do czasu, w którym polskość oznaczała spoiwo czegoś więcej niż tylko tego, że chrząszcz brzmi w trzcinie, w Szczebrzeszynie. Ja na pewno nie mogę uchodzić za mistrza słuchowisk, bo prawdę mówiąc napisałem jedno, więc tego, co teraz powiem, nie należy odczytać jako abecadła albo takiej nauki, naucz się pisać słuchowisko w weekend. Niemniej to doświadczenie może się komuś przydać. Po pierwsze, kiedy zacząłem pisać, zrobiłem delete i to wszystko wyrzuciłem i zacząłem chodzić po mieszkaniu. Bo jak się chodzi po mieszkaniu, to słychać kroki, nie? I tak powoli, powoli człowiek rozumie, że słuchowisko to tylko to, co człowiek usłyszy. <laughs> I, no i, i, i tyle. Jeżeli chcemy, żeby kroki zabrzmiały w słuchowisku, no to albo musimy pójść na skróty i napisać realizatorom kroki, albo musimy sprawić, że te kroki wyjdą z tego, co ludzie między sobą mówią, nie? I to było wielkie, no nie chcę powiedzieć, że odkrycie, bo to jest oczywiste, ale <laughs> oczywiste rzeczy sobie trzeba uświadamiać. I kiedy to się raz wydarzyło i kiedy już rozumiałem, jakie będą pierwsze dźwięki w słuchowisku, no, że po prostu no, przyjedzie pociąg, nie? I będzie czekała bryczka. I jeszcze niczego nie napisałem, a już słyszałem, że pociąg przyjechał, a, a bryczka czeka. Jak się słyszy, że bryczka czeka, no to jest właśnie, trzeba szurać nogą po podłodze. I nagle już wtedy wiadomo, że, że będzie jakiś, że, że będzie dialog, prawda? Ja oczywiście, ja prawdę mówiąc poszedłem trochę na łatwiznę w tym znaczeniu, że pomyślałem, że dialog będzie od pierwszych linijek nastawiony na taką kontrę. Nie? I wtedy się jednak trochę łatwiej pisze, bo bardziej słychać ludzi wzburzonych, nie? Nawet jeżeli są wzburzeni tylko troszeczkę, bo na końcu Kamińska jest profesjonalistką i nie ma powodów się unosić w sposób niekontrolowany, niekontrolowany, to już tak daje trochę, już tak jest troszkę łatwiej, już idzie z górki. No. I potem trzeba, trzeba to po prostu w słuchowisku tego cały czas pilnować, nie? Piszesz, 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 ale szuraj nogą. Szu, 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 szu. I to oznacza, że dźwięk jest ważniejszy od tego, co napisałeś, nie? Ja akurat nie jestem muzykiem, ale amatorsko y, lubię grać i to te, też pomaga, prawda? To znaczy, że dźwięki <laughs> istnieją, dźwięki istnieją naprawdę. I <clears throat> nieoczekiwanie słuchowisko zrobiło się trochę dłuższe niż myślałem. Bo szczerze mówiąc, cóż można wycisnąć z rozmowy dwóch osób i jednej nastolatki, prawda?
Nie, nie za wiele, ale ono się już troszeczkę rozrosło. Jak wiadomo, zawsze figura ojca ożywia każdą dobrą literaturę. No i pod koniec chciałem uśmiercić Kamińską. Ale jak uśmiercić Kamińską? Żeby ona jednak żyła, prawda? No i szczęśliwy pomysł, w moim odczuciu szczęśliwy, przyszedł do głowy, żeby ym, pojawił się nekrolog, który był bardzo ładny w znaczeniu takim, że no ktoś zrozumiał, na czym polega wielkość Kamińskiej. <laughs> Na przykład ta wielkość polega na tym, że ona jest w stałym sporze ze znaczną częścią środowiska żydowskiego, nie? I nigdy nie ustępuje. No to jest ładna cecha. Nie wiem, czy miała rację, czy nie miała, możemy dyskutować, moim zdaniem miała akurat, prawda? Ale jeszcze fajniejsze jest to, że, że cały czas miała swoją rację i że jej tak zaciekle broni. I wtedy rozwiązaniem było to, żeby nekrolog, no to jest zawsze smutna opowieść każdej biografii, nie? Ktoś umiera, no i trzeba postawić kropkę. To jest, troszkę to jest też nużące, jak się czyta biografię, bo wiadomo, że królowa Wiktoria w końcu umrze, chociaż wydaje się, że będzie żyła wiecznie. Na pomysł był taki, żeby nekrolog zabrzmiał w czyichś uszach, czyli żeby ktoś przeczytał komuś. No i cóż, rozwiązanie scenariuszowe samo się nasunęło, kto komu, ale w ten sposób nie było nekrologu jako takiej puenty życia Kamińskiej. Była wielka i odeszła, tylko taka puentka się zrobiła, że skoro była taka, jaka była, no to kolej, to my też możemy być tacy albo inni. Można zadać pytanie, czy ten nekrolog nie jest trochę za długo czytany w samym słuchowisku, bo to jest taki spory kawałek, to ponad minuta, no to jest ho, ho, prawda? No tak, ale skoro jest czytany w znacznej części w oryginale, czyli w jidysz, to to jest taki ukłon w stronę tej wielokulturowości. No nie można było zrobić tak, żeby nasi bohaterowie przez całe słuchowisko <laughs> mówili w jidysz, bo tego by, myślę, że słuchacz żaden nie zniósł, prawda? Ale żeby ten jeden akcent mógł wybrzmieć, to wydawało mi się, że warto zaryzykować. No i ocena już należy do państwa. Jak tylko zrozumiałem, <laughs> że, że nie można uciec od figury ojca yy, i, i że to buduje każdą dobrą powieść, to yy, Lea się pojawiła trochę samorzutnie. To wynika zresztą z lektury pamiętników pani Kamińskiej bardzo wyraźnie, że to nie jest łatwy wybór zostać żydowską dziewczyną, która pójdzie na swoje. Nie? Czy ona pójdzie do fabryki, czy będzie pomagała u krawcowej, czy będzie aktorką, no to będzie, nie, to będzie jakoś wszędzie trochę nie u siebie. No, tak, tak na ogół było. Lea się bardzo przydała, bo e, nie spoilerując, wydaje mi się, że, że nie jest przesądzone, co Lea zrobi ze swoim życiem. A to było dla mnie takie najważniejsze w tym wszystkim, żeby nie zrobić komiksowego układu, w którym e, dziewczyna, której się udało zostać kobietą i gwiazdą, przekaże to wspaniałe dziedzictwo młodej dziewczynie, która, jak się domyślamy, zostanie kobietą i gwiazdą. Dlatego, że sama Kamińska nie uważała, że to jest dobre, że to jest specjalnie dobre, żeby się dziewczyny parały aktorstwem, chociaż jej córki parały się aktorstwem, to z wielkim powodzeniem, ale że nie była ona skłonna do takiej wielkiej akcji pod tytułem Prze- przestań być yy, Szwaczką, zacznij być aktorką. Że to, to, nie, to nie był jej pomysł na życie, bo wiedziała, czym to pachnie. Wiedziała, że trzeba mieć sporą odporność psychiczną i fizyczną, żeby, żeby być aktorką w tamtych czasach. Może w dzisiejszych, ale w tamtych było trudniej i zarobki były wielokrotnie gorsze niż dzisiaj. Więc ta Lea jest mi potrzebna, żeby pokazać, że człowiek może wybrać różną drogę i może wybrać drogę maksymalnie tradycjonalistyczną. Nie? Wtedy, wtedy oznaczałoby to wyjść za mąż, mieć ośmioro dzieci. I jeżeli to jest z wyboru, to to ma ogromną wartość. Nawet może taką samą, niż by zdecydowała się ta Lea zostać maszynistką kolejową, prawda? Ale dlatego, że, że jak ktoś jej dał wybór. Kto jej dał ten wybór? No trochę, trochę mądry ojciec, ale w dużej mierze chyba rozmowa z Kamińską, która była z wielkiego świata, nie? Że Kamińska, jeśli sobie to dobrze poukładałem, bo ocena właśnie nie należy niestety do autora, tylko do tych, którzy słuchają słuchowiska, to Kamińska przyjeżdża do Będzina dać Lei wybór. Patrz, życie jest różne, a nie tylko moje, nie? Do widzenia. W, w słuchowisku dźwięk to jest bardzo dużo, bo dźwięk tworzy klimat. Czyli to jest może i ważne, co ludzie mówią, ale klimat się bierze z tego wszystkiego, gdzie oni nie mówią. I jest to, to jest ta różnica z teatrem, że w teatrze też bardzo często autorzy sztuk piszą didaskalia, ale jeśli ich nie napiszą, to reżyser sobie, jeśli nie jest matołem, poradzi, bo aktorzy po prostu żyją sobą. Widzimy ich, nie widzimy ich zmarszczki, oni sami mogą wstać i przejść się po pokoju. Nie trzeba wcale tego napisać w didaskaliach, nie? Poszuraj nogami. One się same będą szurać, jeżeli, jeżeli z akcji wynika, że człowiek już no nie może na siedząco tego dalej mówić. W słuchowisku tego wszystkiego nie będzie widać, więc trzeba ten klimat spróbować się, spróbować jakoś stworzyć, a przynajmniej wzmocnić. No i to jest całkiem naturalne, że jeżeli <clears throat> przez chwilę jest rozmowa w Będzinie o wielkim świecie, to szukamy takiego dźwięku z wielkiego świata. W końcu dziewiętnastego wieku to jest oczywiście lokomotywa. Lokomotywa jest czymś na kształt dzisiejszego samolotu, o ile nie promu kosmicznego. Wywozi człowieka z za D dowsząd, no prawie że do Nowego Jorku. Czy, czy to jest naturalne skojarzenie? Nie? Czy, <clears throat> czy jeżeli chcemy pokazać, że Będzin to nie jest jednak, ówczesny Będzin nie jest metropolią, no, ale to nie jest wioska zapadła, z jedyny dźwięk mechanizacji rolnej to jest dźwięk koguta, który rano ryczy. To, to znaczy, że gdzieś ktoś musi jakoś, jakąś maszynę uruchomić, żeby jej było... I to wystarcza. Wystarcza posłuchać chwilę zgrzytu maszyny. Nie trzeba, żeby ktoś opowiadał, u nas w Będzinie to i maszyny są. Bo po co? Jest dźwięk, jest klimat. To tak a propos A B C pisania słuchowisk w weekend. Jest dźwięk, jest klimat.
Ja być może dokonuję takiej nadinterpretacji postaci Racheli Kamińskiej, ale wydaje mi się, że ona jest w tym znaczeniu nowoczesnym przykładem, że nie jest po prostu emancypantką dążącą do wyzwolenia kobiet, gdzie jakby z całym szacunkiem dla problemu to jest trochę oklepane. I te poszukiwania kobiet, które w przeszłości były innymi kobietami niż cała reszta, same w sobie y, pożyteczne, ale już nie są, zdaje mi się, bardzo twórcze. To, co jest, wydaje mi się, twórczego w życiorysie Kamińskiej, to jest to, że ona, tu jest być może ta moja nadinterpretacja, nie? Że ona jest nie tylko artystką, ale takim rodzajem społecznika. Bywało w dziewiętnastym wieku, że ktoś był doktorem Judymem, akurat postać fikcyjna, ale wielu prawdziwych Judymów istniało wtedy na świecie. Rzeczywiście na ogół społecznikiem był ten lekarz, ale czasami prawnik, który chodził do ubogich i uczył pisania podań albo reprezentował ich w sądzie. Czy ktoś, kto organizował przedszkola, doktor Jordan, który wymyślił ogródki jordanowskie. Prawda? Wiel, wiele takich osób, które coś zakładały i ciągnęły ludzi za sobą. Hmm. Kamińska była taką liderką. Miała oczywiście swój czas, gdzie się koncentrowała głównie na graniu oraz na graniu i rodzinie, ale widać, że im jest starsza, tym jej bardziej zależy na tym, żeby, żebyśmy my, Żydzi, mieli swój teatr. I to mi się takie bardzo polskie wydaje, <laughs> że tak jak mm, kiedyś się interesowałem ruchem y, y, kółek wielkopolskich, czyli chłopów polskich, którzy organizowali kółka pod wpływem swoich liderów, aby wytrzymać konkurencję pruską i niemiecką, no i robić lepsze buraki cukrowe i lepszy rzepak, a przynajmniej równie dobry. No i rzeczywiście to się udało, tak Wielkopolska się udała. Otóż tu jest bardzo podobny mechanizm. To znaczy, że my Polacy musimy mieć swój rzepak, <laughs> czy swój len. Nie może on być gorszy od tego niemieckiego, a najlepiej, żeby był jeszcze lepszy. I musimy to robić razem, bo pojedynczy gospodarz nie poradzi konkurencji dużych niemieckich firm. I otóż u tej Idy widać coś bardzo podobnego. U Racheli widać coś bardzo podobnego. To znaczy, słuchajcie, no my Żydzi musimy grać swoje sztuki, bo je tak kochamy. I Moliera, i Ibsena też musimy grać, bo, bo jesteśmy częścią Europy, jesteśmy częścią tego dziedzictwa. I musimy zagrać po swojemu, a zarazem tak, żeby to nie było gorsze od tego, co grają ci Polacy, czy Niemcy, czy, czy, czy Francuzi. Tylko musimy grać równie dobrze. Równie dobrze, a jednak na dodatek jeszcze byłoby fajnie, jakby kropka była nad i postawiona po swojemu. Nie? I że to można robić też tylko wespół zespół, nie tylko z aktorami, ale przede wszystkim z widzami, ze sponsorami. Musimy być takim środowiskiem, które chce swojego teatru, bo inaczej to będziemy tylko cyrkowcami, będziemy tylko w cyrku grać, będziemy aktorzynami drugiego czy, czy trzeciego sortu. To jest bardzo społecznikowskie i to mi się wydaje strasznie dzisiaj potrzebne, bo wolność rozumiana jako siedzę w domu i oglądam seriale jest już zrealizowana w milionach przypadków. A wolność jako jestem wolnym człowiekiem, więc otaczam się innymi wolnymi ludźmi, robimy coś również dla tych mniej wolnych, a to jest wyzwanie naszych czasów. Kamińska pokazuje, jak sobie z tym radzić. Tylko najpierw trzeba się jidysz nauczyć, no ale to zajmie parę lat, ale potem już tam pójdzie jak z płatka.
Z okazji stulecia niepodległości pewne wydawnictwo wymyśliło cykl dziesięciu chyba bajek, może dwudziestu, o, o, <clears throat> o, o różnych, z, tak żeby się nadawały na stulecie niepodległości, prawda? I ym, no można było wybrać jakąś postać historyczną i ja akurat zaproponowałem postać <laughs> Ochorowicza. <clears throat> To jest taki rzeczywiście bardzo zdolny i, i, i wynalazca, i naukowiec, ale też trochę chiromanta i człowiek zainteresowany <laughs> duchami. No jak to kiedyś bywało, niezłe pomieszanie. No niemniej bardzo ciekawa, ciekawa postać. Umyśliłem sobie taką bajkę napisać na, na jego temat, pozwolono mi to zrobić. Napisałem. I dlaczego jestem właśnie dumny z tej bajki napisanej parę lat temu? Bo, mm, bo napotkałem na pewien drobny opór. Ona się podobała i tak dalej, taki drobny opór. Tam jest taka scena, w której ewidentnie mama dziewczynki, która jest bohaterką bajki, kupuje płaszcz dla taty z okazji urodzin. Ale przecież ten tata nie mieszka z nimi. No i tak, tak pytają mnie ci życzliwi ludzie, ale proszę pana, no to tak, tak się nie zdarza, żeby no <clears throat> już widocznie para czy małżeństwo po rozstaniu, a jeszcze sobie na urodziny kupują prezent. Ja na to odpowiadam, świat bajki. Nie? I także <laughs> dlatego jestem taki zadowolony, bo wydaje mi się, że ja przy swoich poglądach konserwatywnych, rodzinnych, chrześcijańskich, no same, same te złe rzeczy dzisiaj piętnowane, napisałem taką bajkę, która wydaje mi się do przeczytania dzieciom w bardzo różnych domach. Łącznie z takimi domami, które już mają tą patchworkową rodzinę lub wcale jej nie mają i, i że to ona jest taka, że akceptuje fakt, że ludzie mają wybór. No i zawsze można wybrać, gorzej albo lepiej. Na przykład wybór taki, że para się rozstała, ale wciąż utrzymuje przyjazne relacje, jest lepszym wyborem, a, a nie gorszym. No już takie uznałem, że to, że tak przekroczyłem sam siebie, <laughs> jest wartościowe i jak rzadko czymś, tym się właśnie chwalę. Teraz akurat zacząłem robić to, współpracować nad scenariuszem <laughs> historii ziemniaka na świecie i myślę, że to się powiedzie i będzie to wielkie, to będzie wielkie dzieło, co, co w miarę krzepiące we współpracy z producentem litewskim. Mam też nadzieję, że sfinalizuję realizację scenariusza, z czym są zadziwiające kłopoty dotyczące Mikołaja Kopernika, bo <clears throat> ta postać jest w Polsce wbrew pozorom zupełnie nieznana. Po prostu na, na szczęście wiemy, że był, to jest bardzo dużo, a polskie kino dokumentalne jest prawie w całości w rękach, by nie powiedzieć w szponach, twórców, którzy chcą produkować dokumenty artystyczne. Kino na wysoki połysk. Film, który można pokazać na festiwalu. Co ciekawe, jak otwieramy popularne kanały telewizyjno-internetowe, to tych bardzo artystycznych dokumentów jest tam jednak niewiele. One są dla wyrobionego widza, którego też cenimy. Natomiast bardzo dużo jest takich dokumentów pod tytułem Kawa na ławę. Nie? Po prostu widzimy, co się dzieje, to jest atrakcyjnie zrobione. Z jakichś przyczyn, które budzą moją niejaką gorycz, nie jest łatwo zrobić w Polsce taki dokument, który byłby po prostu bardzo dobrze zrobiony, za przyzwoite pieniądze i tak po bożemu, żeby można było się dowiedzieć o naszym bohaterze czy zjawisku jak najwięcej. <clears throat> No, powoli <clears throat> jestem, jestem już w takim wieku, że porządkuję papiery na biurku. No, ponieważ nie mam biurka, to to idzie mi na razie opornie, ale, a, a, ale wiem, że mam to na liście. Ja myślę, że przeżyłem życie jako literat. To znaczy starałem się być przez tych trzydzieści kilka lat aktywności zawodowej nauczycielem i niemal zawsze byłem nim. <clears throat> A poza tym dużo pracowałem w, w, w gazetach, pisałem scenariusze lekcji, pisałem książki, pisałem scenariusze rozmaite, no, łącznie ze słuchowiskiem, czyli żyłem z takich trochę dziewiętnastowiecznych zleceń na napisanie czegoś lub na, lub na powiedzenie czegoś. Prowadziłem też dużo rozmaitego typu szkoleń czy, czy spotkań, bo ja specjalnie mądry nie jestem, ale jak to czasem się zdarza z pianistami, którzy są kompletnymi matołami, a grają tak, że w człowieku coś się zmienia, prawda? I ja staram się być takim pianistą, czyli że staram się otwierać w ludziach pewne, pewne klapki, po, poprowokować trochę do myślenia, do, do jakiegoś sporu. No i jednym to służy, drugim, drugim pewno, pewno nie, ale może jest neutralne tylko, że to jest moja taka rola życiowa. <laughs> Z tego żyję. Wcale nie najgorzej, jak na polskiego nauczyciela przynajmniej. I mam zamiar tak jeszcze parę lat w tym fachu pożyć, póki kanały <clears throat> mediów społecznościowych zupełnie mnie nie zjedzą. Może powiem w takiej puencie, że Polska <clears throat> nie jest jedynym e, krajem, który przeżywa chęć usunięcia części mieszkańców gdzieś poza globus, żeby nam wszystkim było łatwiej. Pytanie oczywiście, którą część usunąć, żeby którym wszystkim było łatwiej. I trzeba te pojawiające się pragnienia ludzkich serc gasić teraz, póki one dopiero się tlą, a nie, a nie póki buchną płomieniem. Dlatego, że w przewidywalnej przyszłości, setek lat, my się nawzajem z Polski nie powyrzucamy i musimy w miarę, w miarę się lubiąc i do pewnego stopnia nie lubiąc, po prostu żyć i żyć i żyć. I nie myślmy, że pięćdziesiąt, osiemdziesiąt i sto dwadzieścia lat temu było jakoś znacząco inaczej. Zawsze znajdą się powody, żeby jakąś część nas wyrzucić poza globus, żeby nam wszystkim było lepiej.